Yo, siemanko, witam was bardzo gorąco, serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku z gry Life is Strange. Będziemy dzisiaj co robili w tej grze? A gdzie żeśmy w ogóle zakończyli ostatnio? Ja dobrze pamiętam, ale czy wy pamiętacie, gdzie dokładnie jesteśmy teraz? Ja już wiem. Jesteśmy w drodze do naszego internatu. Więc cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko kontynuować naszą podróż w grze Life is Strange.
Come on, Logan, bring it, brah.
No, proszę, proszę, mamy nasz internat. O, jakieś prace się odbywają, odnawiają. Ciekawe dlaczego. Brzydko. I co my tu zrobimy? Jak myślicie, co mamy?
I need to go to my room and return Warren's flash drive.
Aha, musimy pójść do swojego pokoju, żeby zwrócić Warrenowi jego pendrive. No proszę bardzo. Max tam tu się pięknie prezentuje. No nie wiem, czy będziemy mogli z kimś porozmawiać. No czekajcie, może pogadaj. No, ej, ty chodź tu. Będę z tobą gadać.
No, bro. You can't take a picture. You gotta wait till Friday's game.
O! Kurde, tam jakiś totem indiański. Ja go chcę zobaczyć z bliska. No co? Nie mogę? Mogę spojrzeć.
Warren told me that totem is named Tobanga for a reason nobody knows.
To Banga, ale nikt nie wie, dlaczego on tak się nazywa. A, no, skacz przez sznurek. Nie chcę. Nie można, nie można. Siema.
Awesome.
Zachary. Chodź pogadamy.
Football, Max. Big football.
A.
Step away.
Kate. O, czekajcie, co w koszu?
Glad to see our campus is eco-friendly.
<laughs> No tak, przyjazne środowisko. Dobra. Pójdźmy na Kate.
There's Kate, looking sadder than usual.
Pogadajmy z nią.
Hi, Kate.
Hey, Max.
Dobra.
You look down. You okay?
I'm kind of over humanity today.
Nice, bro.
Sorry to be a drama queen.
Is there anything...
Max, I'd like to be alone if you don't mind. I'm sorry.
No dobra. Cofniemy czas i zapytamy ją jednak, jak było na zajęciach, wiecie? No szybciej, dobra, wystarczy. Rozmawiaj.
Hi, Kate.
Hey, Max.
Nice, bro.
How did you like class today?
I don't remember. I guess I don't care about much of anything today.
Is there anything...
Chyba ma na wszystko dzisiaj.
Max, I'd like to be alone if you don't mind.
Awesome.
I'm sorry.
No jakaś jest strasznie przygnębiona Kate, no trudno. Tam mamy jeszcze postać siedzącą na Samuel.
Good old Samuel. Some people are creeped out by him. He's not creepy, just X-Files weird. Howdy, Samuel.
Well, hello there.
Nice.
O, zapytajmy go, o co chodzi z tymi plakatami właśnie.
What's up with these Rachel Amber posters?
Oh, she would know that, right?
I guess. It just makes the campus look sad.
You can't color over that sunlight.
Co się stało?
What do you think happened to her?
Best not to dwell on the past. Samuel looks forward, like a clock.
Sweet.
<laughs> Dobry tekst. Samuel patrzy w przyszłość jak zegarek. Znałaś Rachel?
You knew Rachel?
How can you know a prism?
Nice, bro.
You just stare in awe. Now I have to go paint windows.
No.
Będzie malował okna.
What was she like?
Nie wiem, po co nam to mówi.
She must have been popular.
Even sunlight can cast shadows. Rachel did both at once, you know. She was like a battery, positive and negative.
Ale on mówi do nas jakimiś dziwnymi zagadkami.
See you later, Samuel.
Nawet promienie dają cień.
And watch your step around here, Max.
Ojajaj.
After I sweep.
Po zamiataniu będę malował.
Sweet. No.
Została nam jeszcze ta jedna postać na ławce, którą jest Elisa. Alisa. Spójrzmy na nią.
I feel like Alyssa and I should be better friends.
Oh.
Porozmawiajmy z nią chwilę.
Hi, Max.
Co słychać?
How are you doing?
Fantastic. I'm by myself reading chick lit. Pretty soon I'll be bonding with Victoria at the Vortex Club.
O Boże.
I think you're better off reading chick lit.
Good point. Now if you'll excuse me.
<clears throat> Dobra rada.
Dude.
Sorry. I really have to find out what happens.
No dobra, to nic, cofnijmy troszeczkę czas.
Oh.
Porozmawiajmy tu.
Hi, Max.
Co czytasz?
What are you reading?
Love today or die forever. Don't even say anything.
It's a bestseller. What to say?
Good point. Now if you'll excuse me.
Jakaś troszeczkę dziwaczna jest. Dobra, słuchajcie, idziemy do tych popapranych. <clears throat>
Oh shit. There's Victoria and her mean girls.
Chcę przejść.
Oh, look, it's Max Caulfield, the selfie hoe of Blackwell.
O.
What a lame gimmick. Even Mark, Mr. Jefferson, falls for your waif hipster bullshit. The Daguerrean process, sir. You could barely even say that. I guess you got your meds filled.
No dobra.
Since you know all the answers, I guess you have to find another way into the dorm. We ain't moving. Oh, wait. Hold that pose. So original. Don't worry, Max. I'll put a vintage filter on it right before I post it all over social media.
Ale ona jest wredna.
Why don't you go fuck your selfie?
O.
Oh yes, Victoria. I'll get your bony ass out of my way. I don't want to mess with that ladder and hurt poor Samuel. I just want to get Victoria the hell out of the way.
Wiktorii. Mówił, że coś będzie malował. Dobra, nieważne. Słuchajcie, poszedł sobie. Co my tu możemy zrobić? O, czekajcie, mamy otwarte pomieszczenie. Użyję od razu.
What the hell?
O!
Are you kidding? Look at this! Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fucking outfit costs?
Kaszmir.
You look great.
Mniej niż twój mózg. Znaczy chyba więcej, sorry.
Can't even chill on the steps.
No dobra. No co, mogę sobie teraz przejść?
Sorry, no paparazzi allowed.
No dobra. Dalej nie mogę. O, czekajcie. Coś tu powiesił. No co ja mogę dalej zrobić? Spróbujmy cofnąć czas.
Nie mamy interakcji z tym. Może dalej cofniemy. Może. Nie? Dobra, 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 dobra. O, jest. Jest coś. Jest coś. Uszkodź to wiadro.
Okay, let's see if this works.
Jeszcze raz pobiegnijmy tu. I użyjmy naszego spryskiwacza do roślin.
What the hell? Are you kidding?
Dobrze.
Look at this. Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fucking outfit costs? You look great. I can't even chill on the steps.
O, czekajcie, czekajcie. Szykuje się coś ciekawego teraz. Właśnie ciekawe, co będzie z tym wiadrem. No, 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 no. Bum.
No way!
O, jaka ty jesteś fajna teraz.
Sorry. Wet paint is not good for hair, nope. Sorry.
Get the hell away from me, weirdo.
Hold on, hold on. We'll get some towels. We'll be right back.
So move your ass before I dry.
It worked! Don't mess with Max, bitches.
Aha. No i co powiesz mi teraz? Co mi teraz powiesz?
Hey, Victoria.
What do you want, Max?
Oczywiście. Nie ma tak.
Don't. Don't say a word, Max.
Oh, wait, hold that pose. And no filter needed before I post this. Now please move.
<laughs>
I've had a messed up day and I'm going to my room.
You do that, I know where you live. So does Nathan.
No, ona mnie straszy.
Maybe I shouldn't have done that. Now I have to get to my room, then see Warren.
Nie mam ochoty jej pocieszać. Chodzimy do naszego internatu dla dziewcząt. Także widzicie, nieraz się wszystko obraca przeciwko temu, kto próbuje nas tutaj w jakiś sposób, próbuje nam w jakiś sposób zaszkodzić. Tablica. Spójrz.
Room 217? No way in hell am I ever going in here.
Victoria is going to be pissed we
Took so long.
A, pobiegły do niej. Tabliczka.
Dana's still a cheerleader at heart.
Co to my tu mamy znowu?
I'd love to make a photo collage of every person who've posted these.
Przeczytajmy to. Nie bój się, bądź gotów. Trening młodych strzelb. Nawet jeśli nie masz 21 lat, możesz nauczyć się, jak korzystać z broni od AK do zwrodowki. Zwrodowki. Młode strzelby używają fajnych, bezpiecznych i doskonałych replik. Zatrzymaj się przy naszym bunkrze na pokaz. 10:17, poniedziałek, sobota, 174, Hemingway. Zignoruj wielkie psy. Młodzież z Blackwell otrzymuje 20% zniżki. No, będziemy <clears throat> coś poczytać.
Man, people here are merciless.
A to co tu jest, co czytajmy to. Lepiej zapobiegać. Nieważne, jak bardzo się lubicie. Jedno potknięcie może zmienić twoje życie. Masz wybór? W czekaniu nie ma nic złego. Po więcej szczegółów wejdź na ble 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 graffiti. Nie wierzysz, to zobacz filmik Kate. Słyszysz mnie? Wszyscy słyszymy. Prosimy, szanuj swoich sąsiadów i całe piętro. Zachowuj ciszę na korytarzach po 22. Dziękuję za wysłuchanie. Dobra, to nie będziemy chyba więcej czytać na tych tablic, bo tu nie ma nic konkretnego. Plakat z zaginioną to już on się pojawia wszędzie. Co tu jest? Tu nie możemy wejść. Boże, co tu się działo? Papier toaletowy.
Looks like nobody won this TP war. There's nothing left but ghosts.
Dobra, nieważne. Pokój Max. Spójrz, jeszcze tu nic nie napisałem.
How sad. I didn't write anything. I have nothing to say.
Proszę. Dobra, wchodzimy do pokoju Max. Jesteśmy właśnie w pokoju naszym.
Home sweet home, my favorite cocoon.
Ulubiony kokon. Jakaś notka. Spójrzmy na nią.
Warren even left me a little message with his flash drive. He's such a goofball.
Co za głuptas. Dobra, poczytajmy, co on napisał. Do Max lub każdego, kogo może to dotyczyć. Zawartość filmowa tego pendrive'a to materiały kontrowersyjne, dosadne, potrafiące zmienić życie widza. Kolekcja ta została pobrana z najwyższą troską o wyszukane gusta widzów. Gratuluję dobrego smaku i z niecierpliwością oczekuję dogłębnej recenzji nagich i rozszarpanych oraz Ultra Vixens. Pokój Warren G. Warren G. A niech i tak będzie. Co my tutaj, <clears throat> przepraszam, mamy w tym pokoju? Pluszak, łóżko, szuflada, sprzęt hi-fi, albumy. Co to za albumy są?
Cartier-Bresson, Doisneau, Hamilton, the greatest.
Tak, tak. Otwórz szufladę.
<sighs> Max and Chloe, best friends forever.
Chloe.
Who even says that anymore? I'm going to have to call Chloe eventually and find out what she'll say. The longer I wait, the worse it'll be. Idiot.
Jakieś zdjęcie. Max i Chloe. Dobra, co my tu mamy? Laptop, spójrz. Spójrzmy na to.
Looks like Dana left me a little post-it note.
O, Dana, czytajmy, co to za notatka. Cześć. Pożyczyłem twojego pendrive'a, żeby móc sobie coś obejrzeć, jak będę się uczyć. Jeśli potrzebujesz go z powrotem, zajrzyj do mnie. Buziaczki, <laughs> buziaczki, D. Dobra, a czy nie mamy pendrive'a? No to co to jest? O co tu chodzi?
Great.
Wróć.
Now I have to go get the flash drive from Dana's room.
Jakiś album. Jeszcze przed nami tutaj sobie leży na biureczku.
Philip Lorca diCorcia, my man. I don't think I could take my camera to those places. Look at that shot. I love Julia Cameron's Victorian vibe. Talk about analog cameras. Ah, Dolly, what a fantastic eye. He could truly freeze time.
No właśnie, no właśnie. Laptop, użyjmy laptopa.
I look so pathetic.
Wyglądam żałośnie. To ona rzuciła to zdjęcie?
Daniel has so much talent. I hope nobody hates on it just because it's me. I am so addicted to this site. Look at these vintage beauties. Warren makes me laugh. It's nice to feel like I already made a real friend here.
Dobra, czekajcie, poczytajmy w ogóle, o co tu chodzi. Czytaj. <clears throat> Dobra, nic ciekawego. Dalej. Szybki szkic mojej nowej muzy. Następne. Fotoporno. <laughs> Witaj, Fotoporno Centrum z informacjami o niemal wszystkich wyprodukowanych aparatach całego świata. Kliknij na zdjęcie aparatu, aby przejść do jego właściwości. Fajna strona Fotoporno. Następne czytaj. Warren Graham. Warren G, coś tam, coś tam, jego adres. Max, dzięki za maila i notatki z zajęć Jeffersona. Nie przestanę ci wysyłać podziękowań. Mam też na pendrive'ie dość pokaźną kolekcję najróżniejszych, trochę zjebanych filmów, klasyków, kultowych pozycji. Może będziesz chciała je zobaczyć. Jeszcze raz dzięki za pomoc. Większy ze mnie naukowiec niż artysta. Możesz mi jeszcze wytłumaczyć, jak działa aparat? Do zobaczenia. Warren G. No dobra. Nie, tutaj nic ciekawego. W takim bądź razie. W ścianach też nic ciekawego. Tu jakieś zdjęcia. No to kwiatuszka podlejemy.
You are thirsty.
Tak, jak najbardziej trzeba podlać kwiatuszka.
I'm the worst baby mama.
Drink up.
Pij, pij. Będziesz... No tak właśnie. To będzie miało swoje konsekwencje, że podlałem kwiat. Bez przesady. To tylko spójrz, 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 nic więcej. Możemy pograć na gitarze. Zdjęcie. Dobra, nieważne, nie będziemy grali na razie. Wychodzimy z pokoju. Idziemy po naszego pendrive'a. Dana. O, o.
You can't get out now, Dana, so tell me the truth or rot in there.
O. Znowu jakieś nie wiadomo co się dzieje. Podbiegnijmy tam szybko, żeby nie zgniła za bardzo.
Welcome to the real drama queens of Blackwell.
Siema.
So stupid.
Hey, Juliet.
Rozmawiaj.
Is everything cool?
Oh yes, Max. I've locked Dana in the room because we're cool.
You are ridiculous.
Co zrobiła?
What did she do?
What didn't she do? Dana's been sexting with my boyfriend.
O.
Ouch. How did you find out?
If you don't let me out, I will scream.
Why do you care? Why are you even asking me? You never talk, just zone out with your camera.
That's why I'm talking to you now.
What's my last name?
O, jak ona się może nazywać? Juliet Watson.
Juliet Watson. Duh.
I'm flattered. I didn't even think you knew my name at all.
O, trafiłem!
Of course I do. Just because I don't talk a lot doesn't mean I don't care. So, how did you find out about them?
Udało mi się trafić za pierwszym razem, zobaczcie.
According to Victoria, Dana would do anything to date a quarterback.
O, znowu Wiktoria, znowu Wiktoria.
According to Victoria. Huh.
She saw the sext, and Zachary won't answer his phone. Once Dana admits it, she can go. Straight to hell.
Max, I swear I didn't do anything. But I bet Victoria did.
No co ja mam zrobić?
It's in her room.
Och, kurde, w pokoju Wiktorii?
Answer what?
To jest tutaj, dobra, czekajcie. Co ona tam napisała, spójrzmy.
Oh, Victoria, give me a fucking break.
Dobra, wejdziemy. Gdzie my możemy znaleźć teraz jakieś dowody przeciwko tej bardzo miłej dziewczynie Blackwell Academy, jaką jest Wiktoria? Ona jest tak poszkodowana, taka biedna normalnie, niech ją... Ale jaki ma fajny aparat. Dobra, nieważne, tablet. Użyj tableta, może w tablecie coś.
Is she going to get a 3D printer for her dorm room?
Co?
Maybe I will join her posse.
Drukarka 3D. Dobra, nieważne. Szukamy. Biżuteria. Naklejka. Ulotka, książka. Plakat zaginiono. Te plakaty to zobaczcie, że są wszędzie. Normalnie one są wszędzie. Nie wiem, gdzie my możemy znaleźć to? Czekajcie, co tu jest grane? Gazetka, tu drukarka, telewizor, nie można włączyć. No to już nic nie mam więcej. Kosz, nie. Poczekajcie, laptop. Jest laptop.
Oh, man.
Użyjmy laptopa.
That's real nice, Victoria. And who the hell thinks I'm a hipster?
Następne.
Boom! This is the email I need to show Juliet.
O!
Now I have to print this fast and get the hell out of here.
Czytajmy. Victoria Case do Taylor Christensen. Taylor, właśnie załatwiłam Juliet i Danę na cacy. Bidulki. Wystarczyło ściemnić Juliet, że widziałam w telefonie Zacha sprośne wiadomości od Dany. Tempa dzida nie mi uwierzyła i spodziewam się niezłego Saigonu w internacie. Juliet zasłużyła na to za podebranie mi Zacha. A co do Dany, kogo ona obchodzi? Szykuj popcorn. Dobra. No to nic, czekajcie, to musimy to zrobić. Nie, nie, to. Wydrukować. Wróć. Wydrukować to musimy. To jest drukarka, tak? Działa? Kurde, no nie działa. Jak ja mam to wydrukować? A, tu jest. Wydrukuj e-mail. Dobra. Terererererera. Rozwikłaliśmy zagadkę i normalnie pociśniemy po całej Wiktorii. Weź. Weź, żeż ten...
This better convince Juliet that Dana is innocent.
<clears throat> Dobra, leźmy z tego pokoju, bo tutaj śmierdzi Wiktorią. Ja nie za bardzo lubię jej zapach, ani wygląd. W ogóle nie lubię tej miłej dziewczyny. Leźmy teraz do tej Juliet. Juliet, Juliet, siema. Masz maila, proszę.
Juliet, read this.
Of course.
No widzisz i co? Jak ci jest?
I'm an asshole. I'm sorry, Dana.
You are. And I hope so. You really think I'd mess around with Zachary?
No, but I get stupid jealous. I owe you dinner.
Głupio zazdrosna.
Still love me?
And you do my laundry.
Thanks, Max. You're like the Blackwell Ninja. Now let's see what Zach has to say about Victoria.
You set me free. Thank you. Warren's flash drive is on my desk.
Dobra, weźmiemy tego pendrive'a, moi drodzy, i co? I będziemy za chwileczkę pewnie chyba kończyli odcinek przygód z naszą Max.
Almost done. Get the flash drive and then I'll go see Warren.
Gdzie jest pendrive? Jest tu. Weź go.
Must protect my precious so Max never has to chase it down again.
No co to było? Co to było? Porozmawiamy z nią jeszcze chwilę może?
Hey, Dana. Seriously, thanks again. I can't believe Juliet locked me in my own room. Real mature.
Victoria is not nice. I don't get it. She has everything. And to pull that prank on a friend?
Właśnie, taka jest taka snobka ta Wiktoria, wiecie.
Just because they're in the Vortex Club doesn't mean they're BFFs.
Ma wszystko na co tylko chce.
I'm in it, and Victoria creeps me out. Max, you're smart to be a loner here.
A w dalszym ciągu nie wiem, dlaczego tak się zachowuje.
Though Warren obviously likes hanging with you.
Dziwnie to jest tak dla mnie.
Dobry z niego chłopak.
He's a good guy. A geek like me.
You saw the files in his flash drive. Tons of crazy shit.
O, dziwaczne rzeczy.
Films I've never even heard of. And in a special folder called Max.
O!
Yeah, okay. I gotcha.
No dobra. <clears throat> To nic, idziemy dalej. Aha, czekajcie, coś tam się stało. No dobra, mamy iść. Mamy iść w takim bądź razie na parking do Warrena. Wychodzimy. No i cóż, wyszliśmy z naszego...
This shit.
To jest, no.
Damn, I better rewind.
O. Ona dostała w głowę. Spróbujmy ją jeszcze uratować. Dobra, szybko do niej. Ostrzeż.
Alyssa, move your head.
If you insist, Max.
O.
Now that's what I'm talking about. I actually helped somebody.
Widzieliście to? Czy wyście to widzieli? Cześć! Widzicie, co napisało do mnie? Wy jesteście w stanie to przeczytać. No po prostu tą Wiktorię to bym zrzucił ze 3 razy z jakiejś przepaści, wniósł na górę, znowu zrzucał, żeby mieć pewność, że już jej przeszło. Co za... Czekajcie, mama coś tam napisała. A, dyrektor napisał, no tak, oczywiście. Mamy iść na parking, tak? To pewnie tędy. No cóż, moi drodzy, troszeczkę się to zaczyna wyjaśniać w tej całej naszej grze. Utwierdziliśmy się w przekonaniu, że najmilszą osobą w tej grze jest Wiktoria. Wszyscy są za nią, bo ona jest najwspanialsza, najlepsza, wszystkim pomaga. A tak naprawdę to nie jest jedna wielka, wredna... No właśnie. Tak, o tym samym pomyśleliśmy. Ale co będzie dalej z naszą Max? Co się stanie na parkingu? Się pocałują z Warrenem? Czy też nie? Okaże się w kolejnym części. A ja was zapraszam do subskrybowania naszego kanału Dzingis i Synek na YouTubie, zostawiania komentarzy, lajków pod filmami. Wejdźcie również na naszego fanpage'a, również Dzingis i Synek. Zapraszam również do streamów, które się odbywają teraz codziennie od 20. I mówię wam serdeczne yo oraz słodziutkie pa pa.